Dla mnie kapłaństwo jest przygodą życia. Nie planowałem zostać księdzem, a jednak Bóg chciał, abym nim był. Jako ksiądz mam przede wszystkim głosić ludziom Ewangelię, sprawować sakramenty święte i być człowiekiem modlitwy, który całą swą ufność pokłada w Panu Bogu. Wszystko inne to sprawy drugorzędne. Dla mnie modlitwa za kapłanów jest źródłem siły, bo niejednokrotnie pomaga, zwłaszcza w chwilach trudnych, bo i takie w życiu kapłana przychodzą. Jest też źródłem radości, że są przecież osoby, które o mnie walczą przed Panem Bogiem, o moją świętość. Eucharystia jest przede wszystkim dla mnie spotkaniem osób, spotkaniem z Panem Bogiem, który mówi do mnie, spotkaniem z Jezusem Chrystusem, który składa za mnie ofiarę na ołtarzu, spotkaniem z Panem Bogiem, który mnie błogosławi, ale też i spotkaniem ze wspólnotą braci i sióstr w wierze.